Ulica Tumska w Gnieźnie zostanie częściowo odbrukowana pod samą katedrą. Powstanie w tym miejscu skwer miejski z drzewami i roślinnością oraz ławkami do siedzenia. Inwestycja ma otworzyć cykl podobnych zielonych przeobrażeń w naszej przestrzeni.
Jesteśmy na ulicy Tumskiej w Gnieźnie, czyli na ulicy, która prowadzi do naszego najważniejszego zabytku w mieście, czyli do Katedry Gnieźnieńskiej i właśnie przed Katedrą Gnieźnieńską zostanie odbrukowana część drogi i co więcej, ona się zazieleni. To jest kolejny projekt, który miasto Gniezno realizuje w ramach Z I T u, czyli Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych, gdzie przypominam, że pozyskaliśmy prawie piętnaście milionów złotych na działania z zadania zero dwa zero sześć, czyli Zielone Fundusze, Fundusze Europejskie dla Zielonej Wielkopolski. Realizujemy tu cały szereg działań, które mają na celu poprawę jakości życia naszych mieszkańców. To są działania skierowane na to, żebyśmy po pierwsze zazieleniali nasze miasto, czyli znajdujemy miejsca, które możemy jeszcze odbrukować, nasadzić tam drzewa, zieleń. E, takie miejsce właśnie to jest to miejsce przed katedrą na ulicy Tumskiej, ale również będzie się to samo działo na ulicy Słomianka. Przypominam, że również z tych środków wykonaliśmy już działania w Parku Miejskim, gdzie wyczyściliśmy dwa stawy, dzięki czemu zwiększyła się ich retencja, no i nowe oblicze zyskał skwer na ulicy Tumskiej. Za chwilę rozpoczną się też prace na osiedlu Winiary. No i mam nadzieję, że też niedługo rozpoczniemy to, co jest tak niezwykle ważne i potrzebne dla naszego miasta, czyli działania związane z budową kanalizacji deszczowej w centrum miasta.
Na środku planujemy posadowienie trójkątnego gazonu z wyniesioną taką zielenią, zarówno wysoką, jak i niską, ale nie tak wysoką, żebyśmy przesłaniali tutaj katedrę, to, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby faktycznie dodać i powiększyć przestrzeń biologicznie czynną, bo to jest najważniejsze, żebyśmy robili odbruki w mieście. Odbrukujemy około stu metrów kwadratowych, zarówno na środku, jak i po bokach, także przy toalecie i vis-a-vis dokładnie. Postawimy na drzewa wielopniowe. Pojawi się tutaj świdośliwa lamarka, siedem sztuk, trzy wiśnie Accolade, także wielopniówka, tak jak w, w, w donicach na Dąbrówki czy, czy, czy gdzieś na rynku, także to będą niskie drzewka, ale też byliny i trawy, bo to jest najważniejsze właśnie, i kocimiętka, i róża Matchpoint, i będziemy mieli ognika, i irgę rozesłaną. Nie zapominamy oczywiście o roślinach cebulowych, dwa i pół tysiąca mniej więcej krokusów i szafirków. Także to jest około pięć tysięcy, pięć tysięcy roślin cebulowych, tak abyśmy mieli każdą porę roku zagospodarowaną, zarówno wiosnę, lato, jak i jesień. Także i stawiamy również na zimę, bo jest to centrum miasta, także tutaj też pojawiły się rośliny po prostu zimozielone. Będą dwa rodzaje ławek. Będą ław-, takie siedziska bez oparć właśnie na tym centralnym naszym gazonie i tutaj siedziska tylko z takimi podpórkami bocznymi, ale po, po bokach, tak jak powiedziałam, odbrukowujemy tak naprawdę trzy fragmenty. Będą ławki, ławki typowe z oparciem, z podłokietnikami.
Skwer na ulicy Tumskiej ma powstać do jesieni. Inwestycja będzie kosztowała około sto tysięcy złotych.